Losowy skin The Walking Dead. W dzisiejszym odcinku jeden z czterech losowych skinów będzie decydował o naszej grze. A najnowszego i jeszcze niedostępnego Negana otrzymałem oczywiście od Epic Games. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał oraz pamiętajcie o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Widzowie, losowy skin The Walking Dead wyskakuje z busa i jak widzimy, mamy nowego Negana, czyli są to złote i mityczne bronie.
Okej, widzowie, przychodzi pora na mnie. Zobaczmy, co dostanę. Wyskakuję z busa i mam skina kobiety, więc to są prawdopodobnie fioletowe przedmioty.
Dokładnie jest tak, jak Rafa mówi. Swoją drogą jest to ta Michonne, widzowie. Ja osobiście oglądałem The Walking Dead, to w ogóle miało chyba 10 sezonów, więc razem dobre 100 odcinków. Dajcie znaka, czy wy widzieliście. A my kierujemy się na samym początku na serwery, z których oczywiście możemy dostać jakiegoś kryptokiszona, tylko pewnie ktoś tam poleci.
Ja się właśnie zastanawiam, skąd mogę uzyskać fioletowe przedmioty, ale mam bardzo fajną ciekawostkę dla Zakrzaka, więc postaram się znaleźć szybko jakiś samochód. Mam nadzieję, że tutaj mnie nie wyeliminują i pokażę Zakrzakowi coś, czego prawdopodobnie nie wie.
Okej, nie do końca wiem, o czym mowa, ale jestem ciekawy <laughs> bardzo w sumie. Ej, stary typ mi tu wylądował, więc ja muszę szybko wejść. No ja mam nadzieję tylko, że ktoś tutaj na mnie nie czeka. Ogółem, dobra, jest klasa. Ej, stary, ej, w tych serwerowniach są ulepszone skrzynie? Tu jest typ! Dobra, biorę, widzowie, broń. Nie, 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 typie, weź stąd odejdź. Ej, muszę szybko chociaż jednego korniszona zdobyć. Nie wierzę, nie wypadł. Widzowie, proszę, proszę, ten typ, żeby mnie tylko nie wyeliminował. Nie wiem, co ten gościu robi. Ja tutaj rozwalam te serwery. Ej, nie ma krypto. Nie zdobyłem krypto, niestety zawijam się.
Właśnie ja tutaj, słuchajcie, cały czas szukam jakiegoś pojazdu, żeby się dostać do Zakrzaka, no bo niestety do niego nie doleciałem. Także Zakrzak, może zobaczmy się tutaj w tym sklepie u jubilera, tu gdzie jest diament, być może tam będą coiny dla ciebie.
Stary, ja uciekłem, myślę, że to jest dobry plan. Jak widzicie na minimapie mam tutaj niby kolejne serwery, więc stary, ja od razu do nich podbiłem, za chwilę przejdę do ciebie, ale w ogóle taka ciekawostka, mam dla ciebie fioletowy granatnik.
Ja jedyne co znalazłem fioletowego to skaner, znalazłem w dodatku zieloną pompę, zieloną pompę numer 2. No i niestety nadal nie mam nic. Od Zakrzaka dostanę granatnik, ale słuchajcie, lecimy teraz na lokację diamentu i na tych lokacjach od teraz są ulepszone skrzynie również, więc tak jak na serwerach, tak jak właśnie na tych diamentach.
Ty, no ale to teraz na te serwerownie opłaca się latać, bo ja otwieram kolejną ulepszoną. To by nie było, będzie jakiś item dla mnie albo dla Rafy. Mamy, widzowie, mamy dla mnie. Jest to złota pompa, moja ulubiona. I teraz tak, widzowie, trzymajcie kciuki. Ej, oni coś chyba osłabili ilość kryptokiszonów, które mogą lecieć z tych serwerów. No jak ja na streamie ostatnio poleciałem, to dostałem dwa. Dobra, mamy jednego. Wygląda to dobrze, widzowie, rozwalamy kolejne serwery. Rafa, co u ciebie?
Co u mnie, widzowie? Ja już jestem na miejscówce. Pierwsze co, wyeliminuję sobie te boty, które tutaj No właśnie, one jakoś lepiej strzelają ostatnio. Dobrze, że tutaj jestem cały. Na tych miejscówkach mamy właśnie... Aha, no to fajnie, że nie dostałem niczego tutaj stąd. Mam złotego auga. Nie wiem, czy zakrzak może złotych, może, bo może również mityczne. A dla siebie mam fioletową pompę. Aha, i dojeżdżają jeszcze typy z furgonetki.
No to już do ciebie idę, ja otwieram tu jeszcze chesta i mam dla ciebie pompę. Czekaj, czy ty masz pompę, bo nie pamiętam.
Właśnie ja mam pompkę, więc pompy mi nie musisz zabierać, ale granatnik to jest coś, co muszę mieć.
Dobra, stary, jest dobrze, jest dobrze. Ty jesteś ode mnie, czekaj, ile metrów? Dobra, widzowie, 350 metrów do Rafy, więc ja na nic nie czekam, lecę, uderzam sobie głową w drzewo przy okazji, ale lecimy. Stary, czy oni cię dojeżdżają? W ogóle ja w tym odcinku pewnie będę cały czas mówił słowo stary. Nie wiem, widzowie, jakoś się tego nauczyłem. Możecie policzyć w komentarzu, ile to słowo padło.
<laughs> No, to prawda. Mi się udało zdobyć coina dla Zakrzaka, więc zabieram go i ja mam więcej rzeczy dla Zakrzaka niż dla siebie, no nie oszukujmy się. Zabierzmy te potki, zabierzmy... Ej, a gdzie jest w ogóle furgonetka? Dlaczego oni odjeżdżają i zostawili kumpla z motoru? O co tu chodzi?
Podtrzymujmy tradycję, widzowie. Stary, nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Aha, ty jesteś tym kumplem z motoru, jakby tak w sumie dobrze się zastanowić.
No właśnie, ja tu chciałem ich zatrzymać, ale nie jest to takie proste. No i oni odjeżdżają. No nie. Dobra, wsiadam do ciebie.
Wbijaj, wbijaj, chłopie, ja oczywiście kocham motory, więc poprowadzę go i w ogóle jeszcze musimy o czarny rynek zahaczyć, ale to może się uda za chwilę. Cel jest jeden, pokonać kierowcę. Skąd ten kryptokiszon?
No ja dla ciebie mam kiszona. Proszę bardzo, trzymaj tutaj. Wyrzuciłem go jadąc motorem i jakoś się nie dodał do twojego ekwipunku, nie wiem dlaczego. Jedziemy na furgonetkę czy na czarny rynek? Czekaj, może rozwalmy ich, póki oni jadą w naszą stronę? Będzie leżeć.
Właśnie dobrze, że zawrócili, ale go walnąłem, stary. Okej, furgonetka powinna już nie jechać, ale widzę, że coś tu się nie zgadza. Okej, rzucam termit. Widzowie, otwieramy szybko furgonetkę i następnie idziemy na czarny rynek. W ogóle proszę bardzo, granatnik dla ciebie, weź sobie. No wygląda to na razie spoko.
Tutaj jest dla ciebie aug, który udało mi się zdobyć. Eliminuję tutaj te boty i biję w punkty. Biję w punkty, 43 osoby w grze. Dobrze by było ogarnąć jeszcze jakieś fajne itemki.
Widzowie, fajne itemki, myślę, będą czekały na nas na czarnym rynku. Ja mam dużo złota, więc nawet jak coś, to ci kupię na czarnym rynku. Widzowie, furgonetka ogarnięta i mityczny USP. No nie jestem jego fanem, ale mamy tutaj fajne rzeczy dla ciebie.
Właśnie chłopie, co tu wyleciało? Ja zabieram Chuck Jugga, zabieram tutaj tą pompkę, zabieram sobie SMG, którego nie lubię i wsiadam do twojej furgonetki. Możemy jechać dalej.
A kolejna miejscówka, na którą lecimy, to czarny rynek. Ty, a czemu ja zawróci... Dobra, widzowie, jakoś krzywa kierownica tu chyba jest. Ja dobrze jadę? Dobra, dobrze. Ej, co jest? Chłopie, to samo skręca. Ty, jakieś dziwne to auto. Ogółem jakieś chłopy się tu strzelają w okolicy. A co jakby tak najpierw na nich wjechać? Co byś na to powiedział?
Ja bym powiedział tyle, że jeśli na nich wjedziemy, to prawdopodobnie dostaniemy ich coiny, bo być może to są goście, którzy dopiero polecą na tą lokację, ale wygląda na to, że chyba oni już pojechali na nią, tym samochodem.
Ty, ale właśnie, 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 bo ktoś tutaj już nas uprzedził. Ej, ja dalej słyszę strzały, więc albo oni biją się gdzieś za czarnym rynkiem, albo Tu nikogo nie ma.
Są.
Do prawej tam przeszedł?
Nie, oni są nad nami, oni są nad nami. Możemy się tu zapakować do środka. Chyba tu nikogo nie ma, nie ma.
Ej, Rafa, zastanawiam się, co kupić. Dobra, mamy tu mityczną pompę. No wezmę ją, widzowie, wezmę. Wydaje mi się, że jest lepsza. A może nie jest, ciężko powiedzieć, ale kupuję.
Ja muszę przeładować sobie granatnik i lecę jeszcze na rynek tutaj, bo być może tutaj będziemy mieli jakiś karabin. Dobra, zabieram ten karabin za 600 i wygląda na to, że ja już mam naprawdę bardzo fajne przedmioty. Czy mi czegoś jeszcze brakuje? Chyba nie, ale powiedzcie mi, po co tu są dwa stanowiska z kulkami? Dlaczego?
Ej, ja chcę ci powiedzieć, że oni wyglądają na ogarniętych. Chyba musimy kupić rifta i jakoś ich zaskoczyć. W sensie nie zaskoczymy ich jakoś bardzo tym riftem, ale pa, tu jest ten ziomek. Dawaj na tą górkę, stary, dawaj na tą górkę. I strzelamy.
Dobra, już do ciebie zlatuję, ląduję, mam nadzieję, że nie oberwę. Dobra, jestem cały. Jestem cały.
Okej. Ty, ej, blank shota dostał. Nie pokazało mi, że go trafiłem. A trafiłem, widzowie, no sami widzieliście, było pokazane.
Możemy podejść zawsze na blisko, jeśli chcesz, bo on jest chyba tam jeden, no nie?
Rafa, dawaj granatnik, dawaj granatnik, odpalaj maszynę.
Okej, odpalamy maszynę w takim razie. On przechodzi... O, bo dostanie. Ta, dostał, ma biało. Dostał, ma biało.
Okej, leży, to lubię, widzowie. No ten granatnik wywołuje w ludziach taką panikę, że to jest szaleństwo. W sensie ten ziomek był naprawdę dobry, no ale granatnik go zmiażdżył. Uuu, patrz co tu jest dla ciebie.
Właśnie ja się tak zastanawiam, bo ja powaliłem, w sensie może nie powaliłem, co dobiłem, <laughs> bardzo dziękuję za snajperkę. Ja dobiłem jednego gościa tutaj, czyli to nie był team, to gdzie jest ten drugi od niego? To jest dobre pytanie. I dobre pytanie, czy brać snajperkę za małe potki? Zabieram. Tylko musisz mi dać amunicję.
Ja myślę, że to jest prosta odpowiedź, wiadomo, AWP raz, w sensie nie raz, a 22 ammo do AWP dla ciebie. No i widzowie, lecimy na kolejnych gości, lecimy na kolejny może market, bo pamiętajmy o tym, że mam jeszcze krypto, dokładnie jeden kiszon i swoją drogą dobrze byłoby też dojechać ten medal, który właśnie jest na markecie.
Dobrze by było również znaleźć samochód i jeździć samochodem, żebyśmy to zrobili nieco szybciej i samochód prawdopodobnie będzie gdzieś tutaj na dole. O ile się nie mylę, o ile się zrespił, bo tu chyba jump pada nie ma, żeby przelecieć.
Widzowie, trochę bida, trochę bida, bida z nędzą, więc widzowie, przelatujemy, jumpada faktycznie tu nie ma, ale jest gościu, wychodzi, dostał 63, dokładnie w tamtym miejscu.
Okej, oni są tam w dwójkę. Co oni? Ej, aha, dobra, bo tam jest jakieś wejście. Jeden gościu też jechał gdzieś tu na dół i jest jeden gościu u góry, przechodzi.
Tak, 30. Ej, stary, nie dało się go trafić, on ma jakiś dziwny movement. To był chyba bocik, tam mamy kolejnego, dostał 30. Ja miałem wrażenie, że ktoś był na dole. Ej, skąd? Co tu się dzieje? Kto ma tego bota kupionego i czemu on do nas strzela?
No bota już nie mają, to są chyba goście tutaj ze środka. Nie wiem, czy oni nie kampią tutaj w środku tego. Oni mogą wyjść chyba z tych bocznych budynków. Zabierzmy sobie trochę maców, bo u mnie jest lipa.
No oni wchodzili w te Podziemia, stary, czyli tak jakby... O, znowu powiedziałem stare widzowie. Ej, tu jest zabudowane, poczekaj, podmieniam ściankę. Jest, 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 walę mu, 41 dostał. No to są jakieś kampery totalne, 30.
Okej, ja wychodzę na górę i od góry będę ich spamić. Ta, oni wychodzą gdzieś tu? Ja ich nie widziałem? Gdzie oni są?
Właśnie jeden przeleciał rakietą, ale drugiego nie widziałem, więc możliwe, że drugi jest gdzieś na dole.
Okej, dawaj do samochodu i dojeżdżamy go. Tylko pytanie, gdzie on tutaj poleciał, bo ja go tu nie widzę w ogóle. O, jest, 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 mamy go.
Dobra, na razie widzę maskę. Okej, biało, 70. Chyba go rozjechał. Nie, nie rozjechałeś, szkoda, było blisko. Pa, jak zleciał, nie? Ej, typie, wysiadam do ciebie. Wysiadam do ciebie. Nice.
O, <laughs> leży, leży. Mamy go i ten drugi powinien gdzieś tutaj pewnie od strefy iść. Czy to jeden uciekał tylko?
Wiesz co, to jeden uciekał na wiertle. Jeden uciekał na wiertle, ja go nie dobiłem, zabudowałem, żeby może jego kolega tu przyszedł. Czy to widzowie go tutaj zwabi? No na razie go nie widzę, ani nie słyszę.
Aha, czyli on tutaj leży zabudowany. On prawdopodobnie został, bo nie miał czym uciekać i to był ogórek, skin ogórka, więc jak zobaczysz ogórka, no to znaczy, że to jest tutaj od kolegi goście, a tam jest jakiś samochód, czy tam ktoś nie kampi? Nie wiem, skąd on tam się wziął.
Ty, a ja słyszałem motor, czy to było zbugowane? Bo tak jakbym słyszał motor gdzieś tutaj na górze, ale to jest... Nie, to jest niewykona. Ty, no słyszałem, no bez kitu. Ej, ogórek, ogórek. Dobra, wbija się we mnie. O Jezu. Widzowie, ogórek jest na dole. Walę mu tutaj, stary, on zawija. W sensie jedzie chyba na kartę.
Okej, ja jestem po cichu tu, ja jestem... Aha, on się wyłożył ten z kartą, nie?
Okej, to zgarniaj loot. No ogórek, widzowie, uciekł na motorze. No ewidentnie jest tutaj na ścigaczu, że tak powiem. Tylko czekaj, gdzie on zajechał? O, dobra, jest jego motor, stary, więc on siedzi w tym domku, w tej chacie japońskiej, chińskiej, chyba bardziej chińskiej bym powiedział. No więc zapraszam, bo on tam na stówę kampi, nie? Jego celem jest tylko zabrać tą kartę. On chce, żebyśmy, widzowie, przeszli do zona i chce przekampić w tym domku, ale no nie damy mu.
Tylko pytanie, czy on tutaj nie zabrał kolejnego pojazdu, bo ja nie wiem, czy tutaj samochód czasami nie stoi. Ja wjeżdżam w ten domek po prostu. A jest u góry, jest u góry, ej!
Ej, mam go, stary! Dobra, przez okno mu <laughs> wywaliłem bombę. Ej, mamy kolejnego krypto, więc dobrym pomysłem może jest przejście na czarny rynek i wymienienie itemów. Nie wiem, kupienie AWP, bo tam jest mityczna AWP, ja bym chętnie AWP-ą zagrał. No widzowie, to jest plan, to jest dobry plan.
Ja zabieram samochód, żeby oczywiście było szybciej. Zakrzak, wsiadaj tutaj do mnie. Tam mogą być goście. I pytanie, gdzie są goście z medalem? Goście z medalem są dokładnie tutaj.
I to wygląda trochę tak, jak jeden team miałby dwa medale, albo dwa medale się biją. Ciężko stwierdzić. Ej, ty już dojechałeś na market? Opie, ty chyba masz coś wspólnego z Robertem Kubicą, że tak szybko tu jedziesz. Ej, ostatnio, widzowie, wpadło nam auto pod mapę. Mam nadzieję, że teraz to się nie stanie, tylko i tak chyba już nie wyjedziemy.
Ja właśnie staram się tam <laughs> wjechać. Czy tam się da wjechać? O, ej, dobrze, że mnie nie zrespiło pod mapą. Zakrzak by był trochę zły na mnie, ale wszystko jest okej. Uważajmy, czy tutaj ktoś nie kampi. Ja tam dam może granatnik? Uwaga, bum. Dobra, nikt nie ucieka.
Dobra, stary, ja mam AWP, czyli cel spełniony, widzowie. Wywalam USPK, no nie jestem jego fanem, Rafa go w sumie lubi, ja nie lubię. A czy tu jest jeszcze przypadkiem miniga? Nie, dobra, Tommy Gun jest kupiony, egzotyki kupione. Dobra, widzowie, lecimy dalej. Może na... Ej, może na wyspę, ponieważ mamy tam medalion, plus mamy tam, widzowie, mityczny karabin, który ja na pewno wolę od Auga.
Tam co dopiero pojawił się lift, więc ktoś ma tego egzotyka z tego rynku. Chłop, co ma furę. Ej, ja to pierwszy raz widzę, co to jest.
To wygląda jak jakiś Batmobil. Nie moje, widzowie, okej? Nie moje, ale wygląda ciekawie. Myślę, że dobrym pomysłem będzie zabranie faktycznie tej wyspy, bo będę miał trochę lepszego mityka, w sensie będę miał lepszy karabin, bo ogółem mityczny, mam legendarny. To powinno nam pójść szybko. No, ostatnio jak biliśmy bota, zajęło nam to 20 sekund, ale mieliśmy minigana.
No, ale ten mój karabinek to wcale nie jest gorszy od mini... Aha, to mnie on trafił, jak to się stało? Wcale nie jest gorszy od tego minigana, tak szczerze.
Czekaj, a co ty w ogóle masz za karabinek? Bo ja nawet nie wiem.
Szaleńczy ogień, nawet nie wiedziałem totalnie, że tak to się nazywa. Ej, on trafia, jak się idzie w lewo. Epic go chyba ulepszył lekko.
Widzowie, bo nie wiem, czy wiecie, była taka technika, że jak szliście w lewo, to on... Dobra, <laughs> chyba dalej to działa. Słuchajcie, boss wyeliminowany, więc zabieramy mityka i czy chcemy brać ten medal? No to jest akurat dobry medal, bo on tworzy osłonę, jak się leczymy, takie coś. To lubię, widzowie, to jest akurat spoko. W sensie to jest jedyny medal aktualnie, który ja biorę. Chociaż ten wybuchowy też jest dobry z tego Mortal Kombat, więc no 2 na 3 zabieram, jednego nie.
Mamy gości z dwoma medalami. Jak widzicie, oni cały czas szukają tutaj jakichś gości do powalenia. Prawdopodobnie będą kierować się w naszym kierunku. Trochę masło maślane, ale dokładnie tak.
Nie wiem, czy ty widziałeś, ale ktoś riftem wyleciał dosłownie przed chwilą. Ja też chyba widzę tego typa z medale. O, Rafa, mamy tarapaty, ale dostał stówę za wupy. No powiem ci tak, ten gościu wygląda mniej więcej, jakby poszedł na kreatywny i tak sobie kręcił budowlę, nie? Mając nieskończoność maców.
No aha, uważaj, bo oni coś strzelają za mocno.
Oj, widzowie, nie będzie łatwo. Chyba że im walnę łeb za wupy, no to będzie easy.
Leci, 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 od lewej, od lewej, zakrzak, od lewej, tak, gdzie on jest? Leciał, dobra, ale jest tam.
A, 30. Ej, to jest jego kolega?
Mi się wydaje, że on się czuje na tyle mocniej, że po prostu tutaj podleciał na solo. Oby to nie był jakiś pros, bo będziemy w lobby prawdopodobnie.
Ty, on wychyla banie, tam chyba za tego... Widzowie, słuchajcie, no najlepszy snajper w Polsce, no mówię to drugi odcinek z rzędu. Leży, oj, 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 kolega się chyba lekko zdziwił, a taki pewny siebie był, co? Dobra, ja tu ląduję, dobra, dobijamy, widzowie, typa i... No jest dobrze, jest bardzo dobrze.
Ej, a tu jest egzotyk, tu jest, fajne rzeczy tu są. Biorę, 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 biorę wszystko, co jest.
Bierz wszystko, słuchaj, ja czekam na ciebie tutaj, żebyśmy razem przelecieli, przeładuję sobie. I teraz musimy na pewno zrobić tak, żeby ten gościu nie podniósł karty. Skolapsowałem go. Ej, trzeba przelecieć, trzeba przelecieć, dawaj gdzieś tu za niego czy coś.
Okej, ja już do ciebie lecę. Ja zapomniałem, co daje ten medalion, który zabrałem z ziemi. Co on dawał? Ej, co to dawało? Nie pamiętam.
Ja cię kręcę, sorry, bo ja się trochę zestresowałem, bo dostałem taki damage. A co ty masz za medalion? Jak on wygląda? Ej, podchodzi mnie Rafa, pomocy.
Nic się nie martw, nic się nie martw. Ja tutaj mam granatnik, więc mogę granatnikować. Chcesz?
Możesz w sumie w niego jakoś tam próbować. No gość jest mocny, ja się leczę beczką. Na szczęście zostaliśmy na dwie solówki, więc jest kozak.
On jest u mnie, on jest u mnie, on jest u mnie, on jest u mnie, stary, musisz pomóc, bo on jest bardzo mocny.
Biegnę do ciebie na full speedzie, na full speedzie. Dobra, boksuję tutaj, to jest nasze, nice.
Aha, jak on nie spadł? Ja mam pytanko, jak on nie spadł? Dostał, dostał, dostał bardzo dużo. Wiesz co, ja go tu od prawej strony będę bić.
Bardzo dobrze, Rafa, to mi się podoba, takie podejście. 38. Dobra, biało, biało, biało.
Kill off, kill off, kill off. Nie, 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 kill off, żartowałem!
Zmieniam go! No nie mam w pompie! Dobra, to jest najgorsza pompa, widzowie, w Fortnite. Ona ma tylko 2 ammo. Czaisz, że jak miałbym innego shotguna, to bym go... No właśnie, tak by się to skończyło, widzowie. Jasny gwint. Powiem tylko tyle. Ej, 2 ammo to jest totalnie za mało. Ale mamy tak, mityczny Tommy Gun bierzemy, Mortal Kombat bierzemy. No, czy ja to tutaj, widzowie, ugram? Mam nadzieję, mam 3 medale. Dobra, jestem totalnym mitycznym bossem, stary, nie? Ty, a jak działa ten medal? Bo jak strzelasz, to to powinno wybuchać, ale nie wybucha, dobra, nie do końca wiem. Ej, mam lekką presję, mówiąc szczerze, nie lubię kogoś nie widzieć, bo, o właśnie, zdradził się. Ty, ale gdzie? Gdzieś tam za... Co? Okej, widzę smugi strzałów, kolega rozwala macy, no nie pozwólmy mu. 65 biało, jest super. Widzowie, Tommy gunuje go, mamy tutaj przy okazji termiczny celownik, ale to ma rozrzut jak rozrzutnik do nie powiem czego. Kolego, nie możesz zjeść tej apteczki. 20 biało, nie no, byczku, byczku. Widzowie, wygrywamy losowym skinem The Walking Dead. Koniecznie wbijajcie na te odcinki.